Z portu lotniczego Los Angeles samoloty odlatują do ponad dwustu lotnisk w czterdziestu ośmiu krajach. Dlatego kucharze muszą zadbać o pasażerów z różnych zakątków ziemi.
It's just amazing because within the same kitchen, I can have ten different types of cuisine that you don't have in a typical restaurant or hotel.
Mam tu dziesięć różnych kuchni świata. To się nie zdarza w typowych restauracjach czy hotelach. W każdym momencie kuchnia przygotowuje nawet dwieście siedemdziesiąt pięć różnych potraw. Wszystkie zostały skomponowane przez firmowych szefów kuchni, którzy chcą zmienić stereotypowe postrzeganie posiłków w samolocie.
In the past, there may have been a negative perception about airline cuisine, but I think Gate Group and myself are working to change the global perception and really enhance the food offerings.
W przeszłości miały złą opinię. Ale nasza firma stara się to zmienić i urozmaicić jadłospis. Gotowanie dla linii lotniczych stawia kilka wyjątkowych wyzwań.
There are some challenges in that the planes are pressurized at forty thousand feet.
Na dwunastu tysiącach metrów w kabinie utrzymywane jest określone ciśnienie, co wpływa na odczuwanie smaku słonego i słodkiego.
It affects the passenger's ability to taste salty and sweet.
Na wysokości dziesięć i pół kilometra czułość kubeczków smakowych spada o trzydzieści procent. Dlatego kucharze muszą wprowadzać odpowiednie zmiany.
When I design, I work to enhance and highlight more items that have more sour, uh, bitter, and umami.
Kiedy komponuję, podkreślam smaki kwaśne, gorzkie i umami. A liczy się nie tylko smak.
Uh, visually, it's just as important.
Wygląd jest równie ważny.
Cabins can often be quite dark, and it's nice when, uh, the food is very bright because the passenger eats with their eyes first.
Na pokładzie jest dość ciemno, więc potrawy powinny być jasne. Pasażerowie jedzą oczami. siedemdziesiąt pięć procent posiłków wytwarzanych na lotnisku w Los Angeles trafia do klasy ekonomicznej, ale gdy lecimy pierwszą klasą, dostaniemy wyłącznie najlepsze składniki.
Designing for all classes is just as important. In first class, the ingredients can be a little bit more, uh, enhanced and upscale.
Komponujemy dla wszystkich, ale w pierwszej klasie składniki są z nieco wyższej półki. Jak na przykład wędzony łosoś z oddalonej o sto sześćdziesiąt kilometrów Santa Barbary.